Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na naszym nowym szkoleniu obejmującym tematykę zjazdy z dróg publicznych i wewnętrznych. Moje nazwisko Aldona Słowik. Możliwe, że część z Państwa mnie już kojarzy ze szkoleń, które już prowadzę długie lata z tematyki zajęcia pasa drogowego. W tym momencie tutaj rozpoczynamy szkolenia dotyczące tematyki zjazdów po zmianach przepisów. Na co dzień pracuję w gminie miasta Bochnia, jestem naczelnikiem Wydziału Gospodarki Komunalnej i Ochrony Środowiska. Zajmujemy się wszystkim, co związane z utrzymaniem miasta, drogami, energią elektryczną, zielenią i wszystkim, co z bieżącym utrzymaniem jest związane. Zmieniła się nam, proszę Państwa, definicja zjazdu i zgodnie z ustawą o drogach publicznych, artykuł 4 punkt 8, zjazd stanowi teraz część drogi publicznej łączącą jezdnię z nieruchomością gruntową usytuowaną poza pasem drogowym, stanowiącą bezpośrednie miejsce dostępu do drogi publicznej w rozumieniu przepisów o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. I proszę Państwa, teraz zjazd został zdefiniowany jako część drogi, jednak tutaj ogólnie na warunki budowy i utrzymania tego zjazdu nie ma to wpływu, że jest to teraz część drogi, o czym sobie za chwileczkę powiem. Regulacje prawne dotyczące zjazdów, jest to artykuł 29-30 ustawy o drogach publicznych. Rozporządzenie ministra infrastruktury w sprawie przepisów techniczno-budowlanych dotyczących dróg publicznych, które zastąpiło rozporządzenie w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać drogi i ich usytuowanie. Rozporządzenie to w bardzo okrojony sposób reguluje tematykę zjazdów. Jak widzimy, są to tylko trzy paragrafy, bardzo ogólne.